Carmen Ramírez znów się spóźniała. Podczas gdy parkowała przed sądem w San Antonio, spojrzała na zegar w desce rozdzielczej swojego sedana. Zostało 10 minut do rozpoczęcia rozprawy. Jej serce biło nieco szybciej. To był dzień, którego się bała. Choć przygotowywała się skrupulatnie, dzisiaj był dzień otwarcia sprawy o dużym zasięgu, która mogła na zawsze zmienić sposób, w jaki traktowano profil rasowy. Wychodząc z samochodu, Carmen głęboko odetchnęła, rozluźniając ramiona. Jako wybitna sędzia latynoska przeszła przez wiele trudności w świecie prawa, ale ciężar tej konkretnej sprawy był inny. To nie była tylko sprawa. Dla niej była osobista. Oskarżony, młody Latynos o imieniu Miguel Torres został aresztowany we własnej dzielnicy bez wyraźnego powodu. Oficer, który go zatrzymał, twierdził, że pasował do opisu osoby zaangażowanej w podejrzane działania. Brzmiało to znajomo, zbyt znajomo. Carmen szła przez parking, jej obcasy rytmicznie odbijały się od asfaltu. Zamiast używać głównego wejścia, zdecydowała się na boczne drzwi. Dzisiaj główne schody sądu były pełne dziennikarzy, którzy mieli gotowe kamery na najważniejszy temat dnia. Nie miała czasu na medialny zgiełk. Zbliżając się do bocznych drzwi, zauważyła młodego białego oficera policji pełniącego wartę. Jego postura była sztywna, a jego oczy śledziły ją uważnie, gdy podchodziła. Carmen szukała identyfikatora, który wisiał na jej szyi, jej codzienna rutyna przed wejściem do budynku, ale zanim zdążyła go pokazać, oficer zablokował jej drogę. Proszę pokazać jakieś dokumenty, powiedział szorstkim tonem. Carmen uniosła brwi, zaskoczona. Jestem sędzią Ramírez, powiedziała, podnosząc identyfikator, aby go pokazać. Przewodniczę sprawie Torresa dzisiaj rano. Oficer nawet nie spojrzał na identyfikator. Jego oczy, zimne i wyrachowane, zeskanowały ją od góry do dołu. Carmen poczuła znajome pieczenie gniewu w swojej piersi, ale zachowała spokój na twarzy. W pobliżu miało miejsce zdarzenie, a pani pasuje do opisu osoby zaangażowanej. Będę musiał zadać kilka pytań, kontynuował podejrzliwym tonem. Carmen patrzyła na niego przez długą chwilę, próbując przetworzyć to, co się działo. Ironia była dusząca. Oto była, miała nadzorować proces o profil rasowy, a sama była profilowana rasowo przed drzwiami sądu. Cóż, oficerze, powiedziała stanowczym głosem, chociaż czuła, jak jej puls przyspiesza. Nie mam na to czasu. Proces zaczyna się za mniej niż 10 minut. Muszę wejść. Ponownie trzymała identyfikator, licząc na to, że po prostu go spojrzy i uzna swój błąd, ale oficer nie ustępował. Jego ręka wisiała blisko paska, blisko kajdanek przypiętych do jego pasa. Nie obchodzi mnie, kto panią nazywa, proszę pani, warknął, zbliżając się jeszcze bardziej. Będzie musiała pójść ze mną.
Carmen wstrzymała oddech. Sytuacja szybko eskalowała. Widziała wzrok w jego oczach, ten rodzaj spojrzenia, który widziała zbyt wiele razy, dorastając w Teksasie. Mieszanka podejrzeń i pogardy. Nie chodziło o to, że była sędzią, chodziło o to, że była latynoską kobietą. Carmen, zanim zdążyła coś więcej powiedzieć, inny głos przerwał napięcie. Co się tu dzieje? Carmen obróciła się, by zobaczyć starszego latynoskiego oficera, który się zbliżał. Jego twarz była mieszanką zaskoczenia i niepokoju. Ramírez. Jego oczy poszerzyły się na jej widok. Sędzio Ramírez. Tak, odpowiedziała Carmen napiętym głosem. Starszy oficer rzucił spojrzenie na młodszego. Cofnij się, rozkazał stanowczym tonem. Młodszy oficer wciąż wściekły, cofnął się o krok, niechętnie. Carmen pasuje do opisu. Mruknął, bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. To jest sędzia, warknął starszy oficer. Chce pani stracić pracę? Młodszy oficer mruknął coś pod nosem, w końcu cofnął się całkowicie. Carmen zmusiła się do głębokiego oddechu. Musiała zachować spokój. Strata kontroli teraz tylko działałaby na korzyść kogoś takiego jak on. Dobrze, pani sędzio, zapytał starszy oficer, łagodząc głos. Carmen skinęła głową, choć miała zaciśnięte szczęki. Dobrze, dziękuję. Bez słowa odwróciła się i weszła do sądu. Jej serce wciąż biło mocno. W środku rodziny i sterylne korytarze powitały ją poczuciem rutyny, ale podczas gdy szła, scena na zewnątrz powtarzała się w jej głowie w kółko. Radziła sobie z rasizmem przez całe życie, ale to, co się stało teraz, w dniu tej rozprawy, było prawie za dużo. Sala sądowa zamilkła, gdy Carmen uderzyła w swój młotek, wzywając do porządku. Rozprawa rozpoczęła się płynnie, z początkowymi oświadczeniami obu stron, ale myśli Carmen nadal wracały do oficera na zewnątrz, jego szyderczy wyraz twarzy, sposób, w jaki ocenił ją w jednej chwili. Czuła, że to za bardzo przypomina sprawę, którą teraz nadzorowała. Potem nadszedł pierwszy świadek, sam Miguel Torres. Carmen lekko pochyliła się do przodu, gdy wchodził na ławę świadków. Jego zeznania były surowe i bolesne. Mężczyzna opisał, jak został zatrzymany przez policję, po prostu za chodzenie po swojej dzielnicy. Nie zrobił nic złego, nie zachowywał się podejrzanie, ale został potraktowany jak przestępca, skuty w kajdanki i upokorzony przed sąsiadami. Carmen mogła poczuć ciężar jego słów, gdy mówił. Słyszała takie historie wcześniej niezliczoną ilość razy, ale dziś to uderzało inaczej. Nie chodziło tylko o Miguela Torresa, chodziło o niezliczonych innych jak on i chodziło o nią samą. W połowie zeznań drzwi w tylnej części sali otworzyły się z piskiem, a serce Carmen opadło.
Młodszy oficer, który ją zatrzymał, wszedł do sali. Podążył w kierunku ławy świadków. Jego twarz była blada i napięta. Carmen śledziła go wzrokiem, każdy nerw w jej ciele był napięty. Prokurator wstał, zwracając się do sądu. Chcielibyśmy wezwać oficera Ryana Thompsona na ławę świadków. Carmen nawet wcześniej nie zwróciła uwagi na jego imię. Obserwowała go, gdy zajął miejsce na ławie. Jego ruchy były sztywne i niekomfortowe. Musiała przypomnieć sobie, by pozostać bezstronną, być profesjonalną, ale to było trudne. To był ten sam mężczyzna, który patrzył na nią nie jako sędzia, ale jako podejrzana. Thompson poruszył się na swoim miejscu, wyraźnie niespokojny. Prokurator zaczął go przesłuchiwać, prosząc o opisanie jego roli w zatrzymaniu Miguela Torresa. Patrolowałem dzielnicę, kiedy zobaczyłem Torresa, zaczął Thompson, jego głos pozbawiony pewności siebie, którą wykazywał wcześniej. Wydawał się nie na miejscu, jakby nie pasował tam, gdzie był. Carmen zacisnęła dłoń na młotku. Nie na miejscu. To zdanie słyszała już zbyt wiele razy. To kod dla był Latynosem i nie sądziłem, że powinien tu być. Prokurator kontynuował, jego ton ostry. Co dokładnie sprawiło, że pan Torres wydawał się nie na miejscu, oficerze Thompson? Ryan ruszał się na swoim miejscu, wyraźnie zdenerwowany, rozglądając się dookoła. Wydawało się, że knuje coś. Carmen poczuła, jak wzbiera w niej złość. Przejrzała akt sprawy. Torres czekał na wspólny transport, nie popełnił żadnego przestępstwa, nie zachowywał się podejrzanie. Po prostu był Latynosem w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie, w oczach policji. Prokurator nie odpuszczał. Czy znalazł pan coś w zachowaniu pana Torresa, co sugerowało, że popełnił przestępstwo? Ryan zawahał się. Jego twarz poczerwieniała. Nie, nie znaleźliśmy. W sali zapadła cisza. Carmen poczuła, jak napięcie rośnie, gęste i namacalne. Spojrzała na ławę przysięgłych, obserwując ich reakcje. Niektórzy byli wyraźnie poruszeni, inni wydawali się zdezorientowani, ale prawda była oczywista. Miguel Torres został aresztowany tylko za to, że był Latynosem. Zeznania Ryana kontynuowały się, jego historia rozpadając się z każdym pytaniem prokuratora. Carmen zauważyła, jak zaczynają pojawiać się małe nieścisłości w jego wersji wydarzeń, zaczynającej się rozsypywać. Obserwowała go uważnie, zauważając, jak jego oczy wciąż patrzyły na nią, pełne zakłopotania. Wiedział, kim ona była i wiedział dokładnie, co zrobił. Kiedy prokurator w końcu skończył, Ryan wyglądał jak cień mężczyzny, który próbował ją zatrzymać przed sądem. Carmen nie czuła dla niego współczucia, Ale odczuwała ciężar tego, co się działo. To nie chodziło tylko o jedną sprawę, chodziło o system, który pozwolił osobom takim jak Ryan działać bez kontroli przez zbyt długi czas. A podczas gdy rozprawa trwała, Carmen walczyła, by utrzymać swoje emocje pod kontrolą. Musiała pozostać neutralna, musiała upewnić się, że zapadnie sprawiedliwy wyrok, ale to było trudne. Paralele między jej doświadczeniem a sprawą przed nią były niemożliwe do zignorowania. Pod koniec dnia sala sądowa brzęczała od napięcia. Adwokat obrony wygłosił swoje końcowe oświadczenia, próbując przedstawić Ryana jako dobrze intencjonowanego oficera, który popełnił uczciwy błąd. Ale Carmen wiedziała lepiej, a prokurator Samantha Green również to wiedziała. Prokurator wstała, by wygłosić swoje końcowe przemówienie. Zwróciła się do ławy przysięgłych, jej głos był pewny i mocny. Ta sprawa nie dotyczy tylko Miguela Torresa, powiedziała. To jest wzór, wzór, który zbyt często widzimy w naszym systemie sprawiedliwości. Chodzi o takich oficerów jak Ryan Thompson, którzy widzą młodego Latynosa w dzielnicy i zakładają, że musi coś złego knuć. Chodzi o to, jak to założenie prowadzi do niesprawiedliwych aresztów, upokorzeń, niesprawiedliwości i czas powiedzieć dość. Sala sądowa zamilkła, gdy słowa Samanty zaczęły się osadzać. Carmen poczuła zmianę w sali. Ława przysięgłych słuchała, rozumiała. Kiedy rozprawa dobiegła końca, Carmen zakończyła posiedzenie na dzisiaj, ale pozostała jeszcze przez chwilę na miejscu. Jej umysł biegł. Wykonała swoją pracę, przewodniczyła sprawie bezstronnie, ale spotkanie poza sądem wciąż ją dręczyło. To było przypomnienie, że niezależnie od jej pozycji, niezależnie od osiągnięć, zawsze będzie postrzegana przez pryzmat swojej rasy. Nagle drzwi sali otworzyły się ponownie i wszedł sierżant Javier Rodriguez, starszy oficer, który wcześniej interweniował. Zbliżył się do ławy świadków w milczeniu. Jego twarz była oznaczona troską. Sędzio Ramírez, powiedział łagodnie, czy mogę porozmawiać z panią? Carmen spojrzała w górę, zaskoczona jego obecnością. Oczywiście. Rodriguez rozejrzał się dookoła, aby upewnić się, że są sami. Chciałem porozmawiać o tym, co się stało wcześniej z Thompsonem. To niezły facet, wie pani, ale ma ślepe punkty, jak wielu z nich. Carmen spojrzała na niego, jego wyraz twarzy był nieprzenikniony. Ślepe punkty? Powtórzyła, jej głos przesycony goryczą. Mówi pan o rasizmie? Rodriguez wzdrygnął się, ale nie protestował. Może, prawdopodobnie, ale chcę, żeby pani wiedziała, że próbuję to naprawić od środka. Carmen przez długą chwilę studiowała jego twarz. Chciała mu uwierzyć, chciała wierzyć, że prawdziwa zmiana jest możliwa, ale po wszystkim, co widziała, po wszystkim, co przeżyła, trudno było utrzymać tę nadzieję.
Co sugeruje pan, żebym zrobiła? Zapytała cicho. Kiedy siedzę tu dzień po dniu, słuchając takich spraw, wiedząc, co przeżyłam osobiście. Rodriguez przez długi czas milczał, zanim w końcu odpowiedział. Proszę robić to, co pani robi, sędzio. Proszę nadal pociągać ludzi do odpowiedzialności. To jedyny sposób, w jaki rzeczy się zmienią. Carmen powoli skinęła głową, choć ciężar odpowiedzialności wciąż mocno ją przytłaczał. Rozprawa jeszcze się nie skończyła i czekały ją kolejne bitwy do stoczenia, ale przynajmniej dzisiaj zrobili krok naprzód. Gdy Rodriguez opuścił salę, Carmen rozejrzała się po pustej sali. Wiedziała, że walka jeszcze się nie skończyła, ale dzisiaj zapadła sprawiedliwość. A to, pomyślała, był początkiem. Następnego ranka powietrze w sądzie było pełne napięcia. Ława przysięgłych obradowała całą noc, a dzisiaj miała ogłosić swój werdykt. Carmen Ramírez siedziała w swoim biurze, starając się skupić na tym, co niewątpliwie miało być kluczowym momentem nie tylko w tej sprawie, ale także dla wielu, którzy uważnie śledzili sprawę. Ten proces był większy niż niesprawiedliwy areszt mężczyzny. Chodziło o tkankę sprawiedliwości i uprzedzeń, które były w nią wplecione. Carmen wzięła łyk kawy, patrząc na akta rozsiane po biurku. Na zewnątrz słyszała stłumione dźwięki reporterów i manifestantów gromadzących się przed sądem. To była nie tylko lokalna historia. Teraz media z całego kraju ją podchwyciły, a ona stała się symbolem systemowego rasizmu, który nadal nawiedzał służby porządkowe. Jej myśli powróciły do wydarzeń z dnia poprzedniego. Ryan Thompson, oficer, który ją profilował, siedział w tej samej sali sądowej, wyraźnie wstrząśnięty, zdając sobie sprawę, że jego zeznania mogą rozedrzeć sam system, do którego należał. Mimo ciężkiej ciszy w sali, Carmen słyszała subtelne pęknięcia w jego głosie i widziała napięcie na jego twarzy. Carmen wiedziała, że Ryan nie był anomalią, był produktem wadliwego systemu. Carmen wiedziała, że ta sprawa chodziło o więcej niż zrobienie przykładu z oficera. Chodziło o rozpoczęcie rozmowy, której Stany Zjednoczone unikały przez zbyt długi czas. Miała obowiązek wymierzenia sprawiedliwości w tej sprawie, ale ciężar odpowiedzialności, który odczuwała, był przytłaczający. Ten proces symbolizował szerszy problem, potrzebę zreformowania systemu, który pozwalał na to, by uprzedzenia i profilowanie stały się standardową praktyką. Emily usłyszała pukanie do drzwi, co przywróciło ją do rzeczywistości. Proszę, powiedziała Carmen. Jej głos był mocniejszy, niż się czuła. Jej sekretarka Emily weszła, trzymając teczkę. Ława przysięgłych jest gotowa, powiedziała cicho.
Carmen skinęła głową, wstając ze swojego krzesła. Wzięła głęboki oddech, wygładzając togę. Zróbmy to, mruknęła, kierując się do sali sądowej. Dźwięk jej kroków odbijał się echem w korytarzu. Sąd dzisiaj czuł się inaczej. Napięcie nie było tylko w sali sądowej, było wszędzie. Carmen mogła je czuć naciskające ze wszystkich stron, niewypowiedziane niepokoje, które każdy niósł. W sali sądowej atmosfera była duszna. Reporterzy wypełniali galerie, ich długopisy gotowe, kamery przygotowane. Rodziny, zarówno Miguela Torresa, jak i oficera Thompsona, siedziały w pierwszych rzędach. Obie grupy napięte i pełne oczekiwań. Carmen zajęła swoje miejsce na estradzie, krótko patrząc na Miguela Torresa, który siedział z adwokatem przy stole obrony. Jego twarz była ponura, ale w jego oczach było coś, co przypominało nadzieję, nadzieję, że zapadnie sprawiedliwość, że ten proces może oznaczać coś więcej. Carmen przeniosła wzrok na Ryana. Thompson wydawał się o wiele mniej pewny siebie niż poprzedniego dnia. Jego oczy nerwowo przemykały po sali, a po raz pierwszy od początku procesu wydawał się mały, jak mężczyzna, który w końcu zrozumiał, że nie może uciec od tego, co zrobił. Carmen odchrząknęła. Proszę wprowadzić ławę przysięgłych, powiedziała. Jej głos rozbrzmiał w cichej sali. Drzwi otworzyły się, a 12 przysięgłych weszło do sali. Carmen bacznie ich obserwowała, gdy zajmowali miejsca, starając się odczytać ich wyrazy twarzy, ale ich twarze były nieczytelne, ich oczy utkwione przed sobą. Przewodnicząca ławy przysięgłych, kobieta w średnim wieku z ciemnymi włosami związanymi w ciasny kok, trzymała papier w dłoni, trzymając go jak koło ratunkowe. Carmen skinęła głową w jej stronę. Czy ława przysięgłych osiągnęła werdykt? Zapytała. Przewodnicząca wstała, jej ręce lekko drżały, gdy rozwijała papier. Uczyniliśmy to, pani sędzio, powiedziała. Jej głos drżał wystarczająco, by ujawnić powagę chwili. Proszę przeczytać werdykt, poleciła Carmen. Jej własne serce biło w jej piersi, chociaż zachowała spokojny wyraz twarzy. Przewodnicząca spojrzała na papier, zanim ponownie uniosła wzrok. Jej głos był stanowczy. W sprawie oficera Ryana Thompsona my, ława przysięgłych, uznajemy oskarżonego za winnego nieuzasadnionego aresztu i dyskryminacji rasowej. W sali sądowej rozległ się szmer. Carmen spojrzała na Miguela Torresa, który siedział nieruchomo. Jego twarz na chwilę była blada, zanim ulga zaczęła go ogarniać. Jego adwokat poklepał go po plecach, a oczy Miguela zaczęły błyszczeć, choć mrugnął, by powstrzymać łzy. Carmen następnie skierowała wzrok na Ryana Thompsona.
Patrzył przed siebie. Jego twarz była blada, a ręce mocno zaciśnięte. Waga werdyktu wyraźnie go uderzyła, a przez chwilę wydawało się, że może się załamać. Uderzyła młotkiem raz. Sesja zakończona, powiedziała Carmen, ale gdy sala zaczęła się ożywiać, a reporterzy ruszyli w stronę wyjść, Ryan nagle wstał. Wasza wysokość, powiedział, jego głos łamał się. Carmen zatrzymała się, patrząc na niego. Sala ponownie zamilkła, wszystkie oczy skierowały się na młodego oficera. Teraz wyraźnie trząsł się, jego twarz była blada, walczył o znalezienie słów. Muszę tylko powiedzieć, przełknął ślinę, a jego wzrok opadł na ziemię. Myślałem, że robię to, co słuszne. Myślałem, że chronię społeczność, ale się myliłem. Jego głos zadrżał, ciężki od emocji. Teraz widzę, że pozwoliłem, aby moje przypuszczenia, moje uprzedzenia zaćmiły mój osąd i przepraszam. Cisza w sali była ogłuszająca. Carmen poczuła, że jej oddech utknął w gardle. To była przeproszona, tak, ale to nie wystarczało. Nie mogła cofnąć tego, co zostało zrobione. Myślała o wszystkich chwilach, kiedy była w butach Miguela, zatrzymana tylko dlatego, że była latynoską i wiedziała, że to przeprosiny, choć szczere, nie zmażą tych doświadczeń. Thompson spotkał jej wzrok. Jego głos był stanowczy, ale surowy. Przeprosiny są brane pod uwagę, oficerze Thompson, ale szkody wyrządzone przez pana działania, przez działania takie jak pana, są głębokie, dotykają życia, rodziny i całe społeczności. Powiedzenie przepraszam tego nie naprawia. Ryan skinął głową, wyglądając na pokonanego. Nie próbował się bronić, nie próbował niczego wyjaśniać. Po prostu stał tam, akceptując konsekwencje swoich działań. I po raz pierwszy Carmen dostrzegła błysk zrozumienia w jego oczach. Sala sądowa zaczęła się powoli opróżniać, a Carmen pozostała przez chwilę na miejscu, obserwując, jak Miguel Torres obejmował swoją rodzinę. Jego twarz była mieszanką ulgi i wyczerpania. Ryan Thompson spokojnie czekał przy wyjściu, czekając na eskortowanie go na zewnątrz. Ciężar jego winy spoczywał na jego ramionach. Umysł Carmen biegł. Wykonała swoją pracę, utrzymała prawo i przewodniczyła tej sprawie bezstronnie. Ale to nie wystarczało. Ten proces był tylko kroplą w o wiele większym oceanie niesprawiedliwości. Dla każdego Miguela Torresa, który otrzymał choćby trochę sprawiedliwości, było niezliczone innych historii, które nigdy nie zostaną usłyszane, których sprawy nigdy nie trafią do sali sądowej. Nagle drzwi sali ponownie się otworzyły i wszedł sierżant Javier Rodriguez. Carmen spojrzała w górę, zaskoczona, że go widzi. Sędzio Ramírez, powiedział łagodnie. Czy mogę porozmawiać z panią?
Carmen skinęła głową, wskazując mu miejsce. Oczywiście. Rodriguez usiadł, składając ręce przed sobą. Rodriguez chciał po prostu podziękować. Powiedział. Carmen uniosła jedną brew. Dlaczego? Za to, jak prowadziła pani tę sprawę, odpowiedział Rodriguez. Za to, że zażądała pani odpowiedzialności. Potrzebujemy tego. System tego potrzebuje. Carmen głęboko odetchnęła, opierając się na krześle. Doceniam to, sierżancie, ale to nie wystarcza. To była tylko jedna sprawa. Tam na zewnątrz jest ich znacznie więcej, tyle osób, które nie otrzymują sprawiedliwości. Rodriguez skinął głową, jego wyraz twarzy był zamyślony. Ma pani rację, ale dlatego musimy naciskać dalej. To nie zmieni się z dnia na dzień, ale każdy krok ma znaczenie. Każda taka sprawa podważa większy problem. Carmen przez chwilę milczała, rozmyślając nad jego słowami. Chciała mu uwierzyć, chciała wierzyć, że zmiana jest możliwa, ale po wszystkim, co widziała, trudno było utrzymać tę nadzieję. Więc kawałek po kawałku, mruknęła, gdy Rodriguez opuszczał salę. Carmen opadła w fotelu, patrząc na pustą salę sądową. Carmen opadła w fotelu, patrząc na pustą salę sądową. Walka się nie skończyła, nigdy się nie skończy, ale dzisiaj zrobili krok naprzód. A to, pomyślała, było początkiem zmiany.